Dzień dobry, środa, czwartego maja. Nie odzywałem się dwa dni, ale nadrabiam. Przez długi weekend majowy zrobiony sufit częściowo z pomocą oczywiście jak najbardziej e, osób znajomych, bliskich znajomych, może tak. Mm, Pomogli bardzo dużo, w zasadzie oni prowadzili tę pracę, ja tutaj byłem podaj, przynieś, pozamiataj, ale jednak kawał roboty zrobionej. To w domku. Aha, szafki są na zamówienie e, robione, wiszące. Szafa taka, żeby się coś powiesić jakby tutaj. Także łóżko już zamówione będzie, takie dwa na metr. Mm, bo materac jest. Światełko, lampeczka świeci. Tu do solarów w przyszłości. No, jeszcze jest trochę roboty, ale znaczny postęp jest prac po weekendzie wolnym niby. Kolejny filmik z ogrodu.